Witam, witam też wszystkich. Zdążyłem się już spokojnie rozpakować, w Rzeszowie być na pierwszych treningach. Szybko na pierwszym meczu. Cieszę się bardzo, że zwycięskim dla nas z kompletem punktów. Mam nadzieję, że taka passa będzie trwała jak najdłużej.
No, zgadza się, bardzo ciężko nam grało nam się w tym meczu. Resovia wywarła na nas ogromną presję w zagrywce, a w ostatnich meczach bardzo dobrze funkcjonowały nasze środki, mieliśmy dobre przyjęcie, no tutaj Resovia utrudniała nam tą możliwość rozegrania przez swoją ciężką zagrywkę. No, na pewno faworytami nie byliśmy w tym meczu, aczkolwiek zupełnie na luzie podeszliśmy do całej rywalizacji. Na pewno teraz wyciągniemy jakieś wnioski, aby w rewanżu u siebie zagrać lepiej.
Asseco Resovia Rzeszów, mistrz Polski, podejmuje wicemistrza Belgii Volley Asse-Lennik. Drużyna.
Faktycznie może rywal niezbyt mocny, ale pokazywał ostatnio, że grają bardzo dobrze, wygrywają też mecze swoje i też w Lidze Mistrzów. Cieszy na pewno to, że graliśmy dobrze, dobrze, równo i konsekwentnie przez całe spotkanie. Nie pojawiały się jakieś momenty dekoncentracji. Realizowaliśmy taktykę i stąd przekonywujące zwycięstwo od początku do końca praktycznie, poza tam małym fragmentem, gdzie szybko dosyć chyba w drugim secie Belgowie nam odskoczyli, ale przed przerwą techniczną już odzyskaliśmy prowadzenie. Także to na pewno cieszy, że to równy, dobry mecz z naszej strony i to jest na pewno dobry prognostyk na dalsze spotkania.
Na razie wszystkie mecze wygraliśmy, ale tak naprawdę jesteśmy wciąż przed tymi najważniejszymi meczami z Maaseik, z Roeselare, z Antwerpią. No i na pewno te mecze zweryfikują naszą drużynę. Są to drużyny naprawdę Można powiedzieć, że to jest czołówka belgijskiej ligi. No i zdecydowanie ciężej się będzie grało niż z pozostałymi zespołami. Nie umniejszając w ogóle klasy przeciwnikom. No ale od wielu lat można powiedzieć, że te zespoły królują w czubie tabeli.
Zdaję sobie sprawę, że Bartek jest podstawowym atakującym i świetnie się spisuje w tych meczach. Ja na pewno będę miał ten komfort, że więcej zajęć będę odbywał w pewnym zakresie, jeżeli chodzi o treningi, bo rotowanie trzema atakującymi nie było łatwe, aczkolwiek trenerzy się w Kędzierzynie starali, żebyśmy gdzieś tam mieli jak najwięcej okazji do tego, żeby poczuć tą grę. Będę starał się być w jak najlepszej dyspozycji, że jeżeli Bartek będzie potrzebował odpoczynku troszeczkę lub zmiany, to wtedy, żeby dawać dobre zmiany i wnosić coś pozytywnego do drużyny i na tym się będę skupiał. To, czy będzie więcej, czy mniej okazji do grania, to swoją drogą. Chodzi o to, żeby być cały czas przygotowanym, że jeżeli drużyna będzie potrzebowała pomocy, to żeby dać dobrą zmianę. Dokładnie tak, już na pewno przyjeżdżając tu z drużyną z Kędzierzyna wiedziałem, że doping na pewno i ilość kibiców jest zdecydowanie większa, aczkolwiek w tym sezonie też w Kędzierzynie pojawiły się pełne trybuny, ale no spokojnie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, można powiedzieć, że żeby po spotkaniu, szczególnie takim wygranym i szybkim, poświęcić trochę czasu na wywiady, dla mediów i tak samo dla kibiców, którym możemy tak podziękować za to, że przyszli i nam pomagali w spotkaniu.